Cześć Wam. U mnie w Elblągu są 3 Dealsy. Zobaczyłam, że, znaczy na YouTubie zobaczyłam, że w Dealsach ma być Makeup Revolution. W pierwszym nic, w drugim no jakieś tam mgiełki, jakieś sera, takie nic, co by mnie jakoś tak... No mgiełki były takie z tych błyszczących, ja takich rzeczy nie używam, mam jedno takie w żelu, no nie, nie używam. Trzeci. Patrzę. Wow, jest, proszę. Okej, jak widzieliście, dosyć dużo tego było. To jest Makeup Obsession i I Love Revolution tam było, i Revolution ogólnie. Ogólnie całe te takie podmarki Makeup Revolution, o, tam były. I tam widzieliście paletki cieni. Nie wzięłam żadnej. Powstrzymałam się, chociaż dwie mi się bardzo podobały. Podobały mi się, oj. Ale nie. Pełno jakichś błyszczyków, ale były dość ciemne kolory, a te, które były jasne, to były pod złoto, więc mi się nie podobały. Matowe pomadki były, później, <clears throat> co ja tam widziałam? Podkładów żadnych nie było, były korektory, właśnie też te olejki do ciała, fiksery i z Makeup Obsession i z I Love Revolution. Były później, czekajcie, Pełno rodzajów różnych rozświetlaczy, ale z reguły te rozświetlacze były za ciemne, zwłaszcza te sypkie. No owszem, one się by nadawały na przykład jak ktoś lubi z balsamem zmieszać na lato, fajnie, ale to nie dla mnie akurat. Ale daję Wam znać, no i widzieliście ceny. Wszystkie były po 10 zł. A, i jeszcze jedna kwestia. Ja widziałam te paletki, to były tylko te dziewiąteczki. Ale podobno też były większe, większe palety, chyba z 18 cieniami. W każdym razie Marta, która mnie ogląda, dała mi cynk, że u niej na przykład, gdzie ona była, to były większe paletki też. Także no super. Tylko popatrzeć, co by akurat interesowało, no i za grosze można spróbować sobie coś upolować. W każdym razie ja starałam się powstrzymać. Ciężko było, zwłaszcza z tymi paletami, ale 3 rzeczy kupiłam. I tak, <clears throat> do brwi. Później tutaj taki fikser, ale jest jeszcze jedna rzecz. Ja korektorów mam w tej chwili otwartych 5, więc zanim one by mi się skończyły i nowy jakiś otworzę, no to kupa miesięcy. Tak, niech se gada. Tak. No, akurat, bo ona ma. Ech. Tak, kupiłam korektor. <laughs> A miałam nie kupować korektora. I właśnie od niego zaczniemy. Dobra, wezmę sobie jakiś ciemniejszy, bo podejrzewam, że w tym roku będę dość opalona. Aj, dobra. I te 3 korektory zostawię. Popatrzymy. Pełne nazwy oczywiście będą w opisie. Sorry. Jestem na antybiotykach, jestem gorzej myśląca. <clears throat> Poważnie. Na szczęście kończę. I tak, to jest marka Revolution Concealer and Define. Tutaj macie, o, zresztą pełne nazwy dam Wam w opisie. I teraz tak, 12 miesięcy na zużycie, 9 ml i gdzie ja tutaj miałam kolor? Kolor to jest C ile? Dobra. C8. Aż taki, wydawało mi się, że będzie ciemniejszy. Taka, wiecie, wielka szpatuła. I teraz, dobra, tu. To jest właśnie ten. I C, ja myślałam, że on będzie ciepły, a zobaczcie, on jest taki podchodzący pod taki, no diabli wiedzą, taka brzoskwinia, róż trochę. W każdym razie zobaczycie, bo ja sobie porównywałam do tych reszty korektorów. Miss Sporty, Kolor Ivory. No i zobaczcie, jaki on jest jaśniutki. A ten jaki? No zobaczymy. Chcę go spróbować, bo myślę o tym, że po prostu nie mam takiego ciemnego, jak będę w lato już opalona. Teraz tutaj jest z Bell, to jest dwójeczka z serii Moist. Tu z drugiej strony. Zobaczcie też, jaki jaśniutki. I trzeci to jest Rimmel, The Multitasker, też kolor Ivory. Żebyście wiedzieli mniej więcej, jaki to jest kolor. O. Z tym, że ten i ten pierwszy to był z Miss Sporty, one dwa ciemnieją, ten tylko nie ciemnieje. Już zresztą po brzegach widać. Ten nie widzę, żeby na razie ciemno, ale może być problem na razie, bo mam jasny podkład. Ale to nic, trudno. Dzisiaj się tylko wybieram wyjść z domu na działkę i z powrotem, także tam. Jedziemy. Po troszeczku. A może on będzie dzięki temu, że takie różowe tony ma troszeczkę bardziej kamuflował te moje ciemne. Dobra, nie za dużo, nie za dużo. W tym wieku moim to im mniej, tym więcej, jak to mówią. Bardzo fajna taka konsystencja jest, wiecie. Ona mi przypomina, właściwie nie przypomina, tylko ona, czekajcie, rozłożę to na obydwa, na obydwu, nie mogę się wysłać. Pod obydwoma oczami wezmę, rozsmaruję. No jest różowa poświata, jest. Ale ładnie nie wchodzi w zmarszczki. I nie jest szybko zastygający. Jeszcze nawet nie wiem, czy on jest zastygający. Bo tylko tyle, co otworzyłam butelkę, bo na... A, przede wszystkim to było zafoliowane. Wszyściutkie. Jak kupicie, no jest minus, nie ma testerów, ale plus zafoliowane to znaczy, że nikt Wam nie otwierał wcześniej. To mi się podoba. Oprócz tego, że było w takich woreczkach, takich foliowych, przyczepione, żeby wisiały, to jeszcze oprócz tego folia na całym opakowaniu była. Myślałam, że on będzie ciemniejszy, wiecie? Ale jak go tak rozsmarowałam, owszem, widać, że on jest różowy niestety, ale jak będę dawała kapkę, będę mieszała z czymś, no bo teraz widać, że to jest róż. Oj, oj, oj. Ale dobra, popatrzmy na samą konsystencję. Sama konsystencja podoba mi się, czy on jest zastygający.
Nie wiem. Jeżeli już, to bardzo wolno zastyga. W tej chwili wydaje mi się, że jeszcze jest taki lepki. No ale no niestety jest z poświatą różową. No ktoś, kto ma różową karnację w taką tonację, no to będzie zadowolony. Ja mam żółtaczkę, ale będę mieszać najwyżej z innym, no bo ogólnie nie jest źle. Dobra, to teraz tak. <clears throat> Wykończę resztę twarzy, zajmiemy się brwiami. Co ja chciałam jeszcze powiedzieć? Aha, i odnośnie tego korektora, ja zanim wstawię filmik, to kilka dni poużywam i jeżeli będzie coś drastycznego, że coś będzie nie tak, to pod nazwą tego najwyżej napiszę jakąś adnotację dotyczącą tego korektora. Czy mi się sprawdził, czy mi się nie sprawdził, czy się jakoś wchodził bardziej w zmarszczki, czy coś w tym stylu, niż takie standardowe. Napiszę. Dobra, to teraz wykończę makijaż. Hejka, wiecie co? Jeszcze przychodzę z tym korektorem. On ściemniał i on wychodzi totalnie różowy. A nie w pełni kryje, od razu Wam powiem. Też nie w pełni zastyga. Jest lekko zastygnięty, ale taki nie w taki ciężki, suchy sposób. Zobaczcie, tu mi zawsze wchodzą zmarszczki, ale nie licząc o tego fragmentu, to całkiem ładnie to wygląda, naprawdę. Tylko ja mam cieniutką warstwę. Ale no, jest różowy, jak po prostu zimowy róż kremowy, dosłownie. Więc ja muszę coś wymyśleć, żeby wyglądać jak człowiek, a nie z takimi różowymi plamami. I dobra, wezmę różowy cień pod spód dam. Chociaż planowałam co innego. Planowałam niebieski. No ale nic z tego nie wyjdzie. Będzie różowy. Bo jakoś trzeba sytuację uratować. Taki różowy, który jest praktycznie tylko odrobinkę ciemniejszy z tej paletki. O. Hey Beauty. Ok, no to teraz te brwi. Ogólnie widziałam trzy odcienie. Coś, ja mam tutaj medium brown, było light brown i coś jeszcze z blondem, taki, nie, taupe, ale to było już totalnie jasne. To znaczy, myślę, biorąc pod uwagę to, bo nie było znowu testerów, ale jeden był rozpakowany, jak był rozpakowany, to podejrzałam i to ten medium, znaczy nie, medium brown to ja mam, light był bardzo taki w stronę ciepłą. No, nie macałam go, tylko tyle, że otworzyłam, zobaczyłam i wyglądał na ciepły kolorek. Tutaj mówię, medium brown, spróbuję. Spróbuję, zobaczymy.
Bardzo mi się to opakowanie podoba, takie eleganckie jest, wiecie? A, i to jest ogólnie z serii Revolution Pro z kolei, nie? O, zobaczcie, lustereczko na takim maleństwie i takie dwa odcienie. Ja tutaj Wam pokażę je. O, chłodne, fajne, tak jak ja lubię. Jeden i drugi. A, dam trochę więcej, no bo... O, taki szary, naprawdę szary. Piękny kolorek. A ten już ma taką nutkę oliwki, ale podejrzewam, że tego nie będzie widać, bo też znowu otworzyłam tylko, żeby sprawdzić. I co prawda ja nie posiadam u siebie żadnych, totalnie żadnych cieni. No nie, przepraszam. Ten cień z Makeup Revolution i to jest kolor Ash Brown. Dobra, to tak przyłożę. Ash Brown, tutaj zobaczcie, jest brązowy. Tutaj macie typowe takie podszarości. I jeszcze mam kredkę. Jedną z Makeup Obsession. O, tu jest Dark Brown. I z Catrice. O, tu jest Cool Brown. Żebyście zobaczyli. No tutaj to jest typowa szarość. Tutaj taka oliwka, ale bardzo mi się te kolory podobają. Tą szarość to ja bym normalnie na oku używała. I bardzo możliwe, że spróbuję tak. Bo mi się bardzo podoba ten kolor. Ale teraz wracając do tych. Wiecie co? Ja tak sobie pomyślałam. Nie mam. Gadałam do kilku z Was, że mi się u mnie nie sprawdzają. No nie sprawdzały mi się za bardzo, bo u mnie trzeba za dużo wypełniać, ale dzisiaj to przetestuję. Jak nawet nie wyjdzie, to wiecie co? Ja używam to w taki sposób, że odciskam, przykładam ten szablon i tylko delikatny zarys robię sobie, potem dopiero kredką. Wtedy mam równe. No dobra, to jest cała ta, znaczy nie filozofia, tylko po prostu ja jestem chaos i często źle tłumaczę. Ale w każdym razie zrobimy tak. Na razie kawałeczek samymi tymi cieniami zobaczę, a później Wam pokażę, o co mi chodzi i jak ja chciałabym to robić. Więc dobra, spróbujmy ten jaśniejszy na sam początek. Będzie za jasny dla mnie jako cień, taki do brwi chyba. Ej, zobaczymy, zobaczymy. O! Wygląda na brwi ciemniejszy.
Dobra. Fajny jest kolorek, fajny. Dobra, a teraz ten ciemniejszy tutaj. Myślałam, że ten jasny będzie za jasny, a na brwi nie wygląda to źle. To wygląda wręcz naprawdę rewelacyjnie. Bardzo mi się te kolory podobają. Oj! Okej, dobra. Jestem podjarana, bo może to będzie coś, co mi się spodoba. I teraz Wam wytłumaczę, o co mi chodzi z tym szablonem. Muszę sobie szablon przygotować. Bo ja teraz tylko tak, o, zrobiłam. A zobaczcie, szablon, ciach. Znalazłam szablon, który jest tu węższy. Mniej brwi Breżniewa, jak to powiedziała Margoś, jak mnie poprzednio widziała, jak testowałam właśnie to. <laughs> Już takie nie są. Są dłuższe, ale nie jest tu na początku tak długo. Dobra, to teraz tak. To odciskam sobie, żeby w ogóle nie dawało koloru. I chyba sobie tamto po prostu wyrzucę tamtą część, a zostawię tylko to z tą gąbeczką. I teraz <clears throat> tak pomiędzy tutaj sobie wezmę, wetrę w to. O, mam to. To jest pierwsza próba, także może nie wyjść. I tak wzięłam obydwa kolory ze sobą, zmieszałam. I ja co prawda, <clears throat> przepraszam, myślałam o tym, że ja będę to poprawiała później kredką, ale chyba spróbuję tymi cieniami. Dobra, jeszcze druga brew i potem cieniami poprawię. Ok, to teraz tymi cieniami i to wezmę tym ciemniejszym jednak całość na razie. O, bo tu to zaznaczenie to tylko kwestia kolorystyki. Ale sam pomysł tego, co mi się wymyśliło, ten szablon plus te cienie, miodzio, miodzio, bardzo mi się to podoba. No zobaczcie, wow. Ok, <clears throat> żelem z Claresy zrobię, ale już Wam powiem. Wow. Te cienie do brwi to petarda. Dla mnie. Rewelka, naprawdę rewelka.
I okej, ostatni produkt to jest fixer. Tu pisze Mocha, chyba Mokka się czyta. I tak mi się wydaje, ponieważ tutaj, zobaczcie, są rysunki tak jakby napojów, gdzie widać tutaj ziarenka kawy, jakieś czekolady. Co na tych napojach jest napisane, to nie wiem. Revolution. I to jest seria z kolei... Wiecie co, ja w każdy wzięłam z czegoś innego. Tu Revolution, tamto później Revolution Pro, a tutaj I Love Revolution. I tak, 12 miesięcy, 100 ml. Niestety na czwartym miejscu tu jest alkohol denat. Jak kupowałam, nie miałam ze sobą lupy, żeby sprawdzić, więc no niestety. Oprócz tego, z tego, ja bardzo lubię ten, to jest Hydra Burst. Ale też, znaczy tego akurat by nie było, bo bym wzięła sobie w zapasie, bo ten bardzo lubię, mimo tego, że też ma alkohol w składzie. Był tylko z wykończeniem matowym. <clears throat> Tutaj nie jest, po prostu tu jest napisane, że to jest fixer i tyle. Okej, zobaczę najpierw zapach. Czy mnie po prostu, o, nie odrzuci. Czekajcie, co to za zapach? Bardzo słabo wyczuwalny ten zapach jest. Nie czuję tutaj kawowego. Jakiś słodki. Jakby był bardziej intensywny, to by mógł być taki słodko mdlący, wiecie? Ale nie. Na szczęście jest bardzo słabo wyczuwalny. Okej, no to jedziemy. Ale delikatna, fajna mgiełka. No nie, to jest... O! A, do gęby mi się dostało. A za szybko powiedziałam coś. Trzeba było odczekać. Ale alkoholu nie czuję. <laughs> Mgiełka jest delikatna, ale jest tego dużo. To nie jest taki rozpylone, tylko taka mgiełka. No jest... No tutaj jestem cały czas mokra. Ale jest przyjemna. Zapach delikatny, ale dalej cały czas czuję. Delikatny, taki słodkawy. I znowu, poużywam właściwie i to, i to, no bo co do cieni to ja już wiem. To i to poużywam i powiem Wam, jeżeli bym miała jakieś spostrzeżenia, jeżeli na przykład bardzo przesuszało, czy jedno, czy drugie, czy uczuliło, to dam Wam znać w opisie pod nazwami. I teraz tak, w tym momencie co bym powiedziała na temat tych produktów. To podoba mi się, nie, wiadomo, u mnie wchodzi w zmarszczki, ale jest to akceptowalne w tym momencie, w takim jak jest, tylko nie trafiłam z kolorem. Kolor jest ciemność, ok, w porządku i tak się opalę, ale to jest po prostu różowe. Więc nie trafiłam z kolorem, nie licząc koloru, Podoba mi się na ten moment. Potem brwi. Brwi to już wiemy w tej chwili, że to jest petardziocha dla mnie, a już kolory, no zobaczcie, jakie one są fajnie chłodne. Ja zawsze się boję, jak wybieram medium brown, że to będzie właśnie coś takiego zbyt ciepłego. A tutaj jest śliczny chłodek, jeżeli chodzi o to, jak się rysowało i o kolor konkretnie tego. Wow, serdecznie polecam, jeżeli lubicie mieć chłodne brwi. Jest super, jest super. No i jeżeli chodzi o to, no to widzieliście, kropelki fajne, ale tak teraz jak to wyschło, to tak nie wiem, czy mi się tak to podoba. Takie, wiecie co, lekkie ściągnięcie czuję. Czuję ściągnięcie na twarzy. Zwłaszcza czoło. Tutaj tak nie, ale czoło czuję. Jakbym miała za krótką skórę. No nie wiem, czy to będzie akurat dla mnie. Okej. Poużywam, albo po prostu będę używać sporadycznie, a jeżeli mi się nie sprawdzi, to oddam, ale odnośnie tego wszystkiego coś tam napiszę. A jeszcze mówię Wam, te połączenie to plus to, no z szablonikiem to, nie? To jest petardiocha. Naprawdę już wiem, że będę na pewno tak używała. Fakt, to jest więcej zabawy z jednej strony, ale z drugiej strony mam w miarę równe brwi. Co się rzadko zdarza. Dobra. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, o ile go oglądaliście do końca. I dajcie subka. <laughs> Pa, pa.